Cześć, toż to Kinowy Ekspres. A cóż to my dziś będziemy robić? Zobaczmy. Jako że zaraz wyjeżdżam do Torunia na Copernicon, link do wydarzenia w opisie filmu, a zaraz potem na festiwal filmowy w Gdyni, jeśli macie tam jakąś małą knajpę do zrobienia spotkania, to odezwijcie się na F B Ekspresu. To dziś lista premier na dwa weekendy naprzód, na ten i na następny weekend. Bo za tydzień Ekspresu nie będzie, a między jedną listą premier a drugą zrobimy sobie recenzję Planu Maggie, która wchodzi za tydzień. Ten weekend wchodzi najnowsza część kinowych dokumentów przyrodniczych. Po mikrokosmosie i makrokosmosie i wodokosmosie przychodzi czas na królosmos. Na plakacie, jak widać, będą jakieś żubry czy coś w tym stylu, a Krystyna Czubówna będzie robić narrację, a to gwiazda takich filmów jak Gdzie jest Dory albo Asterix i Obelix Misja Kleopatra. Poza tym film o dorastaniu pod tytułem Mając siedemnaście lat, który był puszczany w tym roku na festiwalu w Berlinie. Trzecia część dziennika Bridget Jones wchodzi, a ja muszę się przyznać, chociaż bez jakiegoś specjalnego wstydu, że nie widziałem jeszcze żadnej części wcześniejszej tej serii. Wynika to z tego, że osoby, które są fanami tego filmu i które znam, to nie są osoby, które szanuję ze względu na ich gust filmowy, tylko na przykład ze względu na ich umiejętność bardzo szybkiego jedzenia makaronu. Wchodzi nowa Czarownica z Blair, czyli sequel wspaniałego filmu z lat dziewięćdziesiątych. Tylko że przejadło mi się już od jakiegoś czasu filmy horrory kręcone niby z ręki i choć tamten klasyk to jest niedościgniony wzór, no to nie wydaje mi się, żeby mógł się czegokolwiek spodziewać po tej nowej części. Wydaje się, że będą jakieś krzykaczki. No i polskim akcentem od jutra w kinach będą Boże Sługi. Skąd to parcie na kryminały? Czy to jest kwestia tego, że nie wiem, że relatywnie tanio je zrobić? Relatywnie tanie kino gatunkowe? Czy tego, że po prostu dużo czyta się kryminałów w Polsce, więc wychodzi film, a tak naprawdę zarabiamy na tym, że ludzie książkę kupią. Komedia romantyczna to gatunek, który kojarzy się bardzo często z głębokim szambem. A takim wyjątkiem był kiedyś Woody Allen, którego obecnie trudno zaliczyć do żywych twórców. Albo przynajmniej do niezawodnych, w sensie takich, na których można by polegać. Dlatego trzeba się naprawdę uważnie rozglądać, żeby zobaczyć coś jednocześnie śmiesznego i mądrego na temat związków. I nowy film Rebecki Miller na pewno pasuje do tego opisu. Fantastyczna Greta Gerwig gra tu kobietę, która jest zdecydowana, że ona nie ma co liczyć na stały związek i zapłodni się sztucznie, bo chce mieć dziecko. I niewiele brakuje, ale poznaje pewnego żonatego, inteligentnego, wykształconego kolesia granego tutaj przez Ethana Hawke'a. Żonatego z dziećmi. A akcja filmu przebiega tutaj wyjątkowo szybko, więc nie przejmujcie się tym, że wam cokolwiek spoiluję, bo nie spoiluję. Film skupia się na relacjach w tym trójkącie. Julianne Moore jako ta żona, która traci swojego kolesia, Ethan Hawke jako mąż, który poszedł do nowej kobiety, no i Greta Gerwig czyli nasza bohaterka. Film sprawnie łączy taki amerykański film niezależny z fabułą, której nie powstydziłyby się szerokie komedie romantyczne. Albo nie wiem, odcinki Flintstone'ów. I udaje się to wszystko osadzić w wiarygodnych, sympatycznych postaciach. Do tego fajne jest to, że w scenach dzieje się zawsze coś więcej niż tylko gadanie postaci. Więc Greta Gerwig kupi od swojego dawcy spermy jakieś ogórki, a w następnej scenie, jak będzie się z kimś kłócić, to będzie jednocześnie jeść te ogórki, no bo co, no bo kupiła je, więc teraz musi je jeść. Julianne Moore przygotuje swojemu gościowi kawę z masłem, bo to jest to, co pije. I to wszystko jest tak nieagresywne i naturalne, że możemy się jednocześnie śmiać z tych dziwnych rzeczy i kompletnie rozumieć, co postacie mają na myśli. Więc polecam wypad do kina dla par, czy dla kogo tam, kto se lubi. Reżyserce Rebecce Miller na pewno nie można zarzucić tego, że jest przede wszystkim żoną znanego aktora Daniela Day-Lewisa. A, a jest. W sensie w ogóle miałem o tym nie wspominać, ale pomyślałem sobie, tak trudno jest zapamiętać różnych artystów, jest tyle nazwisk, więc nawet jeżeli to ma wam pomóc zapamiętać tę artystkę, no to czemu nie? Tak działa, tak działa mózg, musi mieć jakieś połączenia, więc jak już macie tam Daniela Day-Lewisa, no to robicie kreseczkę, łup, Rebecca Miller, łup, Maggie's Plan. Poza planem Maggie w piątek wychodzą następujące produkcje. Hedi, który zgarnął nagrodę dla debiutanta na festiwalu w Berlinie w tym roku. Czyli film o gościu, który żyje w Tunezji i ma problemy dnia codziennego. Najmniej znaną produkcją na liście jest O Matko Umrę, czyli komedia o niespełnionym aktorze hipochondryku, który musi radzić sobie z życiem oraz z dwiema kobietami, które są bardzo wymagające. Reżyser John Moore, twórca takich miernot jak Max Payne czy Szklana Pułapka pięć, Dobry dzień na szklaną pułapkę. Nadal zarabia tymi filmami pieniądze, przez co Fox go trzyma i daje mu jeszcze więcej na robienie kolejnych filmów. Jak będzie teraz? Oto kontrola absolutna z dziadkiem Bondem. Pewnym wstydem muszę przyznać, że nie widziałem jeszcze żadnego dokumentu Pawła Łozińskiego. I być może coś się zmieni, dlatego że do kin wchodzi Nawet nie wiesz, jak bardzo cię kocham. Renesans westernu jest w pełni. Patrzcie, jakie gwiazdy występują we Siedmiu Wspaniałych. Toż to Denzel Washington, Chris Pratt, Ethan Hawke. Co? Występuje w dwóch filmach? Zgadza się. Można pójść na dwa filmy w tym tygodniu z Ethanem Hawke'iem. Kto bogatemu zabroni? A jeśli ciekawi was, jak podobało mi się Sekretne życie zwierzaków domowych, która jest ostatnią pozycją na liście, to musicie zajrzeć do opisu, gdzie jest link do jednego ze starszych ekspresów, bo to już kilka tygodni temu mówiłem o tym filmie, kiedy widziałem go w Austrii. To tyle. Śledźcie mnie na Facebooku Kinowego Ekspresu, bo na pewno będę opisywał swoje wrażenia i recenzował filmy, które zobaczę w Gdyni, a wy zobaczycie w następujących tygodniach w kinach. No i miłego pobytu w tych kinach, w których wy będziecie siedzieć. Powiedziałbym na odchodne coś śmiesznego, ale już mi się wyczerpało wszystko. Już mam wyczerpany limit po recenzji Smoleńska z tej niedzieli. Więc pa pa.